Często ludzie mówią, powinni tego uczyć w szkołach. No ale czy właśnie powinni? W ustawieniach właściwie pracujemy poprzez naszą możliwość, zdolność połączenia z górą, czyli oddajemy nasze ciała, nasze czucie, naszą energetykę w polu, w służbie konkretnego uzdrowienia, konkretnej aktywności naprawczej.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Powiem wam, nie wiem jak to się stało, że nie nagrałem powitanka. Także teraz nagrałem takie powitanko, bo już jestem w trakcie składania vlogu z ciekawym tematem. A jakim? To już zobaczycie właśnie po obrazkach. Zapraszam do obrazków, a później do gadanka. A ja, kochani, zaraz będę się brał za coś bardzo zimowego, czyli zarobienie kimchi. Jest taki sezon, tak jak teraz, od powiedzmy listopada do marca, kiedy to kimchi warto zjadać. A powiem wam, kochani, że napadało teraz tak śniegu, że mi nie zostało nic innego, jak zrobić relokację w jedno miejsce i zobaczyć, czy nie ma tam mniej śniegu. <laughs> No i co? I nie ma śniegu. Elegancko. Ja właśnie teraz się teleportowałem tym samym do Austrii, gdzie zobaczymy, czy się uda mi jakieś obrazki tutaj nakręcić. Oczywiście zapraszam do dalszych obrazków.
No i właśnie, kochani, dotarłem do Donauwarte, gdzie dostałem podpowiedź w ogóle od snu, żeby przyjść dzisiaj. Mam dwudziesty szósty dzień Pompejanki i ostatnio to się z wami podzielę. Mam dosyć sekwencję snów, gdzie teraz ostatni sen był o tym, że byłem na górze Gwanaksan w Korei, gdzie siedziałem w ciszy, w sensie, że nie miałem żadnych myśli, jakby nic się nie działo wokół. I dostałem taką myśl, żeby wejść na Donauwarte i że to zamknie pewien cykl w moim życiu. Zobaczmy, bo już wiele razy tutaj byłem. Więc teraz siadę na ławeczce z widokiem. No i zobaczymy, co się zamknie w tym starym roku dwa tysiące dwudziestym piątym i się otworzy dwa tysiące dwudziestym szóstym. A tymczasem zapraszam do dalszych obrazków. Dobra, kochani, zanim jeszcze przejdziemy do obrazków, to wam się od razu pochwalę. Bo wyobraźcie sobie, siedziałem teraz koło Donauwarty, tak jak było przed chwilą. I wyobraźcie sobie, że przyszła do mnie wiadomość od Facebooka, Instagramu, w sensie od Meta, że mogę zweryfikować swoje konto. Także od dziś zobaczymy, jak długo, w sensie, bo to co miesiąc oczywiście trzeba mieć subskrypcję, ale na razie na ten miesiąc mam verified. <laughs> Warto było. A ja, kochani, pozdrawiam z Heiligenkreuz, gdzie przyjechałem dzisiaj podziękować za jedną bardzo ważną rzecz, jedną z kilku ważnych rzeczy, jaka się wydarzyła dzisiaj. To jest dwudziesty siódmy listopad. Może za dużo nie będę mówił co, bo to jednak są też takie prywatne rzeczy, ale mogę powiedzieć, że coś, co bardzo leżało na moim sercu, żeby było ok. I powiem wam, że naprawdę pięknie też jeszcze tutaj sobie zachód słońca oglądałem. Oczywiście pochodziłem po okolicy, a teraz zapraszam ponownie do dalszych obrazków.
A ja, kochani, jeszcze na przed przyjazdem do Polski zawitam na Kahlenberg, a co się będę? Trzeba dobrze czcić miejsce Jana Sobieskiego. I powiem wam, jest naprawdę cudnie, jeżeli chodzi o takie poczucie i samopoczucie. Bo to będzie też na nowy rok myśl, z którą tutaj jeszcze przyszedłem. A ja właśnie, kochani, jestem w pociągu do Krakowa. Jadę na ustawienia. Powiem wam jedno, co to godzina poranna to jest godzina niegodna człowieka takiego, <laughs> który jednak preferuje bycie nocnym markiem. Ale za to są takie momenty jak właśnie ustawienia z Iziunią, dla których warto wstać i iść do życia właśnie tak wcześnie rano.
W ustawieniach właściwie pracujemy poprzez naszą możliwość, zdolność połączenia z górą, czyli oddajemy nasze ciała, nasze czucie, naszą energetykę polu w służbie konkretnego uzdrowienia, konkretnej aktywności naprawczej. I to wcale nie wyklucza tego, że jest to też praca, którą da się ująć w słowach i da się ją nawet zestawić z pewnymi zasadami działania systemów naukowymi.
Nie uwierzycie, mgła co prawda może gdzieś tam jest, ale nie tak gęsta jak na Kopcu Kraka. <laughs> A ja powiem wam, kochani, teraz jestem po ustawieniach, w sensie, że to jest pierwszy dzień, ale to było na tyle mocne, że spałem jak dziecko. I właśnie też to, co widzieliście, zrobiłem pewien rytuał, który myślę, że zasługiwał, żeby zrobić symbolicznie po ustawieniach. A teraz idę na jakieś dobre jedzone, a was zapraszam do dalszych obrazków. List do mnie z przeszłości. Cześć, Kordian. Przyszło mi napisać do ciebie list, mój drogi. W pierwszych słowach chcę ci podziękować, że nigdy się nie poddałeś, że nie dałeś się takim cieniom i dementorom jak on zgasić twojej iskry, twojego światła. Chciałbym, żebyś wiedział, że spełniam twoje plany i marzenia i że jestem cały dla ciebie, w tym do realizacji tego, co uznałeś za stracone. Są też nowe tematy, jak ustawienia i certyfikat M Y L, do czego z całego serca cię zapraszam. Dziękuję, że jesteś. Ściskam i pozdrawiam. Kordian Jan Malinowski. Była godzina jedenasta jedenaście, kiedy napisałem ten list. A ja właśnie, kochani, przyjechałem do Krakowa, gdzie dzisiaj będę się widział z moimi profesorami z Szanghaju. I wykorzystuję też okazję, żeby oczywiście coś sobie tutaj pochodzić po Krakowie. Idę teraz do Parku Strzeleckich na Kopiec Kraka i później będę się widział z moimi profesorami, a ja zapraszam Was do dalszych obrazków.
A ja, kochani, pozdrawiam Was z Warszawy, a dokładnie z okolic Parku Cietrzewia, gdzie przyjechałem na tuż przed Nowym Rokiem. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, po dwóch latach nieobecności w tych okolicach, oddać taką wdzięczność za to, że ten park czekał na mnie przez ostatnie dwa lata. No i też zobaczyć miejsca, gdzie kręcę między innymi teledysk do utworu Night Thoughts. Powiem wam, właśnie teraz wchodzę do parku i czuję taki bliss, bo właśnie zamknąłem krąg, który możecie zresztą zobaczyć też oglądając mój YouTube. I chociażby symbolicznie ten teledysk. Taka ciekawostka, bo tutaj w tym miejscu w teledysku wszedłem na staw i szedłem na środek tego stawu. No teraz o tej samej porze, tylko dwa lata później, nie ma śniegu. I no raczej jakbym wszedł na wodę, to <laughs> raczej Jezusem nie jestem, żeby po wodzie chodzić, to bym wpadł. Ale to jest piękne, że mogłem jeszcze przed Nowym Rokiem przyjechać tutaj między innymi do Parku Cietrzewia. Zapraszam Was do ostatnich obrazków z dwa tysiące dwudziestego piątego i do gadanka nagranego już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku! Także, kochani, witam was w gadanku noworocznym, można by powiedzieć, bo pierwsze gadanko dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ale idąc w temat um, bycia niewidocznym, powiem wam, przyszło to do mnie miesiąc temu, w sensie jak byłem w Krakowie na ustawieniach, co widzieliście na samym początku vlogu mniej więcej. Właśnie tam robiłem ustawienie nie tyle bycia widocznym jako ja, tylko z zobaczeniem kogoś w rodzinie, kto się okazał był niewidoczny. I trochę dotknę ten temat systemowo, a trochę też jako takie pewne postanowienie, bo akurat dzisiaj też, kiedy jest puszczony odcinek, jest to szóstego stycznia. Jest to dzień, kiedy jest Wenus w Kazimi z, ze Słońcem i jest to tak zwany wielki reset. Także będę chciał też, żeby to gadanko było trochę dla ludzi, którzy są w poczuciu, że są niewidoczni gdzieś w życiu, niezauważeni, żebyście mogli poczuć, że możecie być zauważeni, tylko że trzeba będzie włożyć to trochę własnej siły. Także do brzegu. Jest coś takiego, kochani, że poszedłem na ustawienia z zobaczeniem kogoś, kto był niewidoczny, bo dosłownie od małego miałem wrażenie, że powinien mieć starszego brata, a też jakby za każdym razem, kiedy poruszałem ten temat, okazało się, że zawsze byłem tym pierwszym dzieckiem, więc pomyślałem, że jak mam znaleźć odpowiedź, to znajdę ją systemowo. I powiem wam, że to dotknęło kogo innego w rodzinie. To już może nie będę mówił, bo to byłoby za dużo T M I. <laughs> Natomiast powiem wam, że to było coś bardzo uwalniającego dla mnie.
Bo nagle z poczucia chęci zobaczenia czegoś zobaczyłem chęć akceptacji i umiłowania tego, co było zobaczone. I to jest w ogóle esencja ustawień hellingerowskich. To też y, takie krótkie podsumowanie dla tych, którzy mają albo wątpliwości co do ustawień, albo po prostu y, nie są jakby zgodni z ustawieniami, albo może nie słyszeli o ustawieniach i zastanawiają się, po co na przykład one są. Teraz idąc bardziej w kierunku tego, co chciałbym powiedzieć dla tych osób, które same się czują niewidoczne z jakiegoś powodu, na przykład w dzieciństwie miały taki wzorzec, że nie były widoczne przez rodziców i później w życiu dorosłym szukają atencji, tak to powiem trochę brzydko.
Tak, to się
Zastanówcie się, kochani, co możecie zrobić, żebyście byli widoczni. Pomyślcie, co może być dla was w życiu, jeżeli macie potrzebę bycia zauważonym, co możecie dać światu, bo to, żeby być zauważonym, też trzeba coś dać, żeby była relacja brania i dawania. A później, jak już to rozpoznacie, po prostu idźcie w tym kierunku. A jeżeli macie taką możliwość i wykorzystać świadomość, że jest wielki reset szóstego stycznia, Wenus Cazimi ze Słońcem, to pomyślcie, co możecie zrobić tego dnia, żeby zacząć zmiany i oczywiście metodami Kaizen je wprowadzać. Na ten czas pozdrawiam ponoworocznie ze spaceru po Bielsku. Cieszę się, mam nadzieję, że przywitaliśmy wszyscy dwa tysiące dwudziesty szósty szampańsko, z dobrą zabawą, z dobrym wejściem. A jeszcze na koniec, kochani, ogłoszenia duszpasterskie. Jeżeli ktoś miałby okazję wpaść piętnastego stycznia do restauracji Kardamon w Bielsku Białej, zapraszam Was na prelekcję Chiny oczami Zachodu, które będę tam mówił. I jeżeli macie tylko możliwość, jesteście w Bielsku przejazdem, albo macie możliwość też w ciągu dnia po pracy przyjść na ten wykład. piętnastego stycznia, godzina osiemnasta, restauracja Kardamon Bielsko-Biała, tam mam swoją prelekcję. I na ten czas tyle z mojej strony. Trzymajcie się, pozytywnych wibracji. Cześć.